Cześć wam wszystkim, XRS Poland Race Camp. Jestem tutaj z Rafałem Skrzypkiem, czyli właścicielem tego terenu, bo tak naprawdę tutaj za siatką już mamy innego właściciela, pana Mariusza. Dobrze?
Pana Mariusza, tak. I de facto ten teren też należy do pana Mariusza.
Tak, pana Mariusza. A, okej, to nie wiedziałem.
Także to nie jest tak, także to nie jest mój teren, broń Boże, to jest pana Mariusza, ale że to było jakieś małe śmietnisko, jak w piosence, było tu ściernisko, jutro będzie San Francisco, tak?
Mhm. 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 Tak, no jest, no całkiem nieźle.
Także tak jak mówiłem, <laughs> no, także całkiem niezłe.
<laughs> Całkiem nieźle wyszło.
Przyszedłem kiedyś do pana Mariusza, mówię, kurczę, panie Mariuszu, tak się marnuje taki piękny teren, to co robimy? Robimy tor, no i padło, robimy tor. Także mój pomysł, teren pana Mariusza i nasza wspólna inicjatywa i tak można powiedzieć, że to jest nasz wspólny tor.
Mhm.
Także nie mogę powiedzieć, że to jest tylko mój, bo to jest praca i pana Mariusza, i Miłosza, jego syna, no i mój pomysł i też moja praca, więc jakby to...
Mhm. Mhm. No kawał roboty jest tutaj zrobione. Dzięki temu możemy tutaj właśnie ścigać się i przeprowadzać taki obóz treningowy i to jest... Ogólnie jesteśmy prekursorami tego w tym momencie, bo nikt wcześniej tego nie robił. Gdzieś tam na świecie prawdopodobnie coś takiego się wydarza lub wydarzyło. Natomiast nigdy u nas, nie za bardzo w Europie. I mnóstwo odpowiedzi jest po takim tygodniu, już po 5 dniach mam mnóstwo odpowiedzi na różne rzeczy. Natomiast najważniejsza rzecz, jaka jest, no to możesz powiedzieć u swojej córki, jak to wygląda, tak? No, masz czasy z piątku zeszłego, masz czasy z dzisiejszego piątku.
Dokładnie.
I jakby tutaj jest prawie 3 sekundy różnicy, jak nie więcej niekiedy, nie? Jakoś.
Między zawodami, czyli tam, gdzie weszła do finału B i uplasowała się w samym środku tego finału, a zaczyna jeździć, to jest jej pierwszy sezon w ogóle na glinie.
Mhm. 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 No.
Wcześniej jeździła, to nie tak, że kilka lat, ale półtorej sezonu na dywanie, więc jakby dopiero zaczyna.
Mhm. Mhm.
I od zawodów, gdzie weszła do finału B, 3 sekundy poprawiła swój best lap, także to uważam, że to jest bardzo dobre.
Mhm.
I teraz na przykład zeszła dopiero ze swojego ostatniego treningu dzisiejszego i jak ona wcześniej...
Mamy tutaj Sonia Skrzyp 47,5 w tym momencie.
Tak, 47,5, tak.
Nie wiem, czy to jest jej najlepszy, czy...
To jest 47,1 w ogóle miała najlepszy, ale teraz miała 3 takie pod rząd, 47,6, 47,5, więc takie tempo zdecydowanie.
Aha. Czy...
Na zawodach miałaś best lapa 50 z groszem, a teraz schodzimy, jeśli zrobi 50 z groszem, to mówimy, że to jest nieudane kółko.
Mhm. Dokładnie.
To jest taka różnica po 5 dniach, także a to nawet nie jest dlatego, że tylko jeździmy, więc sam camp, przez to, że były rysowane te miejsca, tak, które omijać, którędy jechać, to dało dużo świadomości, bo jakby, tak jak mówiłeś, to jest nasz tor i ona miała możliwość jeżdżenia, a nie zrobiła takiego progresu wtedy, jak teraz, kiedy to było kilkanaście osób i było też porównanie.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak ona jeździ sama, choć pomimo tego, że mamy AMB, czyli walczy z czasem, mamy odnośnik, ok, jest kilka osób, może 3-4 u nas w klubie, to przez miesiąc czy półtorej takiej jazdy nie zrobiła takiego progresu jak przez te 5 dni.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
Także ja jestem zachwycony z jej progresu.
No jeszcze całe 2 dni przed nami, to tutaj, to jeszcze tutaj, te zawody jeszcze może być właśnie.
To już zawody.
Fajne jest to też, że jakby wymuszamy, wpajamy zawodnikom nie tylko, że bawimy się na torze, ale na koniec dnia są te kwalifikacje i sam zauważyłeś, że te kwalifikacje to jakby jak tylko jest słychać syrenę startu, to u niektórych się załącza skurcz na palcu na przykład, a w ciągu całego dnia pięknie jeżdżę, a potem skurcz na palcu.
Tak. Tak. Skurcz na palcu i tak jest.
Także to też trenujemy, każdą część trenujemy, ćwiczymy i to wygląda, efekty są i najważniejsze to, co ja widzę po sobie, ja wcale nie jestem szybszy, ale jestem bardziej powtarzalny na pewno, czyli jadę na pewno bardziej pewniej, dużo pozmieniałem w swoim samochodzie, od Marco tutaj właśnie nam pokazał parę rzeczy. I to samo u was widzę, że no, opony do końca dojeżdżane, więc bardzo dobrze, tak, więc bardzo dobrze.
Ładnie, no.
Przyczepność na torze rośnie z każdym momentem. Najwyższa przyczepność chyba jest w okolicach godziny 16:30, 17, tak jak zauważyliśmy po czasie.
No, jak się nagrzeje ta patelnia tutaj, tak, to nie ma żadnego cienia potem w tym momencie, więc naprawdę nagrzewa się, a tym bardziej, że jest teraz twardo, więc to temperaturę przyjmuje, to nie jest pokryte kurzem, więc cała temperatura idzie w nawierzchnię.
Nagrzeje się, tak. Mhm. Mhm. Tak.
I jeszcze jedna rzecz, co tak zauważyłem, bo miałem pewne obawy i tak jak pewnie wiele osób, tyle dni na jednym torze, co mi to da?
Mhm. Mhm.
Znudzi mi się i w ogóle.
Nie.
Po pierwsze się nie nudzi.
<laughs> Krótko nie.
Tak, po prostu nie.
<laughs> Nie.
Po pierwsze się to nie nudzi, jak się kocha to, co się robi, tak w tym momencie, a po drugie, może nie z wyjazdu na wyjazd, ale z godziny na godzinę ten tor wygląda inaczej, tak?
Nie.
Tak mówisz, temperatura inna, warunki inne.
Tak.
W poniedziałek mieliśmy deszcz, we wtorek troszkę sypnęliśmy trocinami, zaczęły się jazdy, w środę podsychało, potem zrobiła się ścieżka i tak naprawdę 5 dni i codziennie były inne warunki, więc co z tego, że tor jest layout taki sam, jak za każdym razem trzeba jechać inaczej, a to o to chodzi, żeby się dopasowywać.
Tak. Tak. Inaczej. Bardziej się pilnować w niektórych miejscach, no.
<laughs> Uważam, że przez te 5 dni akurat no, nie cieszyliśmy się, jak widzieliśmy deszcz, ale dzięki temu uczestnicy wzięli udział w takich różnych zmiennych warunkach.
Mhm. Mhm.
Dzięki temu, jadąc na zawody, moim zdaniem bardziej będą gotowi na to, jak spadnie deszcz, co się stanie z torem, jak wyschnie, co się stanie z torem i kto wie, czy nie krok do przodu od tych osób, których nie było.
Mhm. To jedna rzecz i tutaj też z jakąś jedną osobą, nie pamiętam już z kim, ale gdzieś wieczorne rozmowy, tak? Takie tam przy grillu. To, co robimy tu, przyspiesza o prawie rok albo o pół roku, gdybyś jeździł tylko na zawody, zawody na zawody, zawody na zawody i powiedzmy tutaj jesteś no, ileś prawie godziny czy ileś czasu spędzasz na torze. Na jednych zawodach potrafisz przejechać przez weekend maksymalnie godzinę lub godzinę z hakiem, jak podliczysz to wszystko. I teraz te wszystkie godziny, które się podliczy i przeliczy na ilość zawodów, to naprawdę ten progres, który można tutaj uzyskać w tak krótkim czasie, niektórzy potrzebują roku. Porównam na przykład Rafała Zaleskiego, z nim rozmawiałem właśnie na ten temat ostatnio, że Generalnie on nie miałby takiej możliwości, żeby pojechać w ogóle do Włoch i posiedzieć tydzień czasu z Marco na torze. Bo na przykład nam Marco podpowie pewne rzeczy, które dla nas są istotne, ale no ja, czy Sonia, czy Asia, czy jeszcze parę innych, niestety nie jeździmy na jego poziomie. Natomiast Bartek Zaleski, on rokuje na jego poziom, prawda?
Mhm.
I w związku z tym on wyciągnął takie informacje, które nam jeszcze nie do końca są przydatne, bo my jeszcze nie jeździmy tak szybko, natomiast on już z nich może korzystać, a normalnie musiałby jechać do Włoch albo musiałby jeździć za nim na zawody gdzieś po Włoszech i tam się od tego uczyć, co na pewno finansowo nie dałoby rady tak po prostu pojechać sobie do Włoch.
No dokładnie, nie wiesz, samy wyjazd na zawody, jeśli my bawimy się w to, co się bawimy, to wiemy o tym, że największym kosztem w sezonie potem to są zawody.
No. Tak.
To nie jest model, to nie są często części do tego modelu.
Mhm.
Wiadomo, że są to koła i moim zdaniem zawody.
Koła i zawody, no wiadomo, no złamiemy wahacz, no ile tych wahaczy w ciągu zawodów?
No nie, raczej nie, nie.
Dwa, no my dzisiaj z Asią mieliśmy dzień awarii, no to tam dwa wahacze i chyba zębatka, no to są całe awarie, tak?
Ale ty, jak to przeliczymy na dziś, to powiesz, że wow, jak dużo nawet, tak?
No,
Ale wy tu jeździcie kilka dni i dopiero pierwsza raz się to zaczęło, więc to nie.
tak, dopiero pierwszy dzień, tak coś, no.
Trzeba powiedzieć, że dwa wahacze i zębatka na 7 dni, a nie dzisiaj, tak?
Na 7 dni, tak jest, więc to jest tam powiedzmy 6 zł dziennie, powiedzmy, jakby to przeliczyć, no to 6 zł dziennie wydaliśmy na to.
A że to padło na dziś, no to... No. Więc zupełnie inaczej, a że mamy tutaj to pole, gdzie można tutaj, nie trzeba noclegów rezerwować, tak?
Mhm. Mhm.
Mamy namioty, jest prysznic przecież, tak?
Tak.
Jest ubikacja, w sumie są dwie, jest to i to i ubikacja, tak? Jest woda ciepła, zimna pod prysznicem, więc te koszta też schodzą w dół, jeśli chodzi o bazę noclegową.
Mhm. Absolutnie.
No obiady mamy za dwudaniowe za 19 zł, 19 no to naprawdę, także dodatkowo.
19 zł dwudaniowy obiad, no nie ma o czym dyskutować w ogóle i to no, świetne te obiady są.
Tak, także moim zdaniem mówisz o tym progresie, tak? Ja powiedziałem, że Sonia nie zrobiła tego progresu, jeżdżąc tutaj na torze bardzo często, tak jak w te 5 dni, tak?
Mhm.
A osoby nie mają często kontakt z aktorem, że mogą sobie codziennie pójść na tor i pojeździć sobie jeszcze z pętlą za MB, więc jakby uważam, że dla takiej osoby, która jeździ tylko na zawody, to rok to jest totalne minimum, jeśli zrobili progres w ten tydzień czasu.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Więc przyspieszamy ogromnie, tak? Więc ja nie widzę żadnych minusów.
Słuchajcie, rezerwujcie.
Ja nie widzę żadnych minusów.
<laughs> Nie, bo tym bardziej, że to też nie było jakoś.
Komary może wieczorem jedynie.
I teraz siedzimy właśnie i tak rozmawiamy z wami, się tutaj łapiemy, tylko drapiemy, bo no niestety, no to jest jedyny minus, no ale jesteśmy w lesie, więc to jest normalne. Ja myślę, że co, no nasi słuchacze, nasi tutaj widzowie powinni przede wszystkim pomyśleć nad przyszłym rokiem. Myślę, że w podobnym okresie jak teraz, wiadomo, dzisiaj daty nie powiemy, ale w podobnym okresie jak teraz, ponieważ teoretycznie jest to najcieplejszy okres wakacji w Polsce, Różnie to teraz, tak, może przyszły rok będzie lepszy.
Nie w tym roku.
Są też plany oczywiście, żeby tutaj Rafał mówi, dobra, mam tam wolny milion, to zadaszę tutaj <laughs> halę. <laughs> Więc jak coś, to tutaj...
Ale tylko z monopolu tych pieniędzy.
Tak, <laughs> to tutaj zadaszę. Nie, no słuchajcie, chcemy zrobić dla was jak najlepiej. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku w podobnym terminie, więc jeżeli możemy wam tak powiedzieć, w podobnym terminie chcielibyśmy powtórzyć taki camp. Mamy nadzieję, że więcej osób nas odwiedzi z wyprzedzeniem rocznym, jak to powiemy, nawet już wydarzenie można założyć na Facebooku, dlaczego nie, po takim czymś, także co, słuchajcie, komary nas tutaj zjadają, ja mam jeszcze chyba z dwie osoby, z którymi <laughs> muszę pogadać, nie wiem, jak mi się to uda. Rafałku, dzięki ci za wywiad, dawno cię nie było u nas, bo zawsze gdzieś latasz, załatwiasz coś i złapać cię na parę minut to jest ciężko.
<laughs> Dokładnie.
Piąteczka. I co, widzimy się na torze, z wami też się widzimy na torze. Do zobaczenia, cześć wam, hej.
Na razie, hej.